A może kwiatka mu damy?
Czyli... No ale nie mamy kwiatka. Tylko masz na głowie teraz.
On chłop za babę, kurwa! <laughs>
<laughs> I wyjebał poza skalę, nie?
I tak, i tak roz... No i tak rozbawiony po prostu.
No.
<laughs>
Okej.
Siemanko, z tej strony Patałachy Pada.
Ja jestem Pat.
Ja jestem Łach.
I damy grale... Da, gramy dalej.
Dalej gramy, gramy, gramy.
<laughs> Gramy dalej w Pilgrims!
<laughs> Pilgrims! Lubimy Pilgrims.
Penguins! Penguins?
Nie, Pilgrims.
Tak, gramy dalej w Pilgrims, dalej nie wiemy, co się dzieje. Teraz za nami łazi ta e, baba ogólnie, którą upiliśmy w poprzednim odcinku.
Ta pijaczka.
Z czego nic tak generalnie nie wynikło, ale...
Mm. Ale dało się upić, więc jest fajnie.
O, tutaj po spotka...
To jest jej siostra.
To jest spotkanie po liceum.
Tak.
O.
Pamiętasz, jak ja tu zamiatałem, to jest jej dom w ogóle. A ta stara baba przyszła i ją wygoniła.
Ukradła jej miotłę. No, tak jak ona niedźwiedzia.
Haha, dobre czasy. <laughs> A teraz ja ci z miotły.
<laughs>
<laughs> Haha.
Ty kurwo.
Bo kto ma miotłę, ten ma władzę w tym świecie.
Tak, najwyraźniej. To jest magiczna miotła plus cztery do, do kradzieży domów? What the fuck? Opium w ryj. No, rzuć ją opium w twarz.
Oblej ją opium.
No.
<laughs> Jezus, wypaliliśmy jej oczy.
No. I teraz jej tam diament daj.
<laughs> Na klaszcze z tego powodu, to jest okropne.
No. No bo odzyskała swój dom. Ona była bezdomna. Teraz ją doprowadziliśmy do jej, do jej mieszkania. Oho, widzisz.
A, jesteśmy bliżej zdobycia ptaszka znowu.
Tak, bo to jest ptaszek quest. Musisz wykonywać questy. I on się wtedy pojawia.
Ty, ale teraz jak tego chłopa uszczęśliwimy, jak gdzie mamy jej?
No nie wiem, pewnie jest jakiś inny sposób na to, a to było tak, że jakby uszczęśliwiło go to na trochę na przykład. Spróbuj tym hopem dać mu diament na. Co ty na to?
Spróbuję, no. Mam nadzieję, że się nie udupiliśmy właśnie i...
Nie, wątpię, żeby tutaj można było po prostu zrobić taki fail state. Spróbuj iść do tamtego domku, gdzie była ta kobieta.
Mm, no chyba na moście.
Ale nie, nie, nie. Chodzi mi o ten domek, który odzyskaliśmy dla niej.
Aha, okej.
Może coś tam się okaże.
Okay. O, więcej maku.
O, i nawet słoneczniki są, których się nie doda. O, fajnie.
O, no i dała nam kwiatuszek.
Kwiat.
Kwiat.
No, fajnie. Eee, no, ale to w takim razie wątpię, że cokolwiek z tego wyniknie.
A może kwiatka mu damy?
Czyli... No, ale nie mamy kwiatka. Tylko masz na głowie teraz.
On chłop za babę, kurwa! <laughs>
<laughs> I wyjebał poza skalę, nie?
I tak, i tak roz... No i tak rozbawiony po prostu.
No.
<laughs> Dobra.
Okej. Eee, no to dalej nie wiemy, co mamy zrobić w takim razie.
A potrzebujemy tego, potrzebujemy rybki. No tego gościa musimy jakby uszczęśliwić.
Tak. No tak, tylko czym i w jaki sposób?
Po co nam jest ten diament?
No właśnie też się zastanawiam, nie?
On musi tu być silny, żeby tu się dostać, jak?
Mhm, tak, ale to pewnie ogarnie tamtego typa do tego.
Bo nawet wyglądał jak tamten ziomeczek. E, więc pewnie jak się wykona dla niego tego questa, to się go dostanie do ekipy, nie?
No może.
I pewnie jak się go wykorzysta, to on będzie zadowolony i wtedy ptaszek przyleci i będziemy mogli stąd odpłynąć w cholerę. Ehm, zupa z muchomora dla typa?
Hmm.
Próbowaliśmy?
Nie, nie próbowaliśmy. Prawie mam ptaszka.
Zawsze. Spoko, to jest prawie ogarnięte. Ona wygląda w ogóle jak śmierć. W sensie... Yy,
Bo na pewno, to, pewnie ta rzeka to Styx. I to jest tak, to jest taki...
no tak mi się... No.
Yy, są tacy pielgrzymi, wiesz, w cudzysłowie.
To są pola Elysium. A, no w sumie przegrał duszę szatanowi, nie?
Mm. No dokładnie.
No, to by się zgadzało. Po chuj ty tu przylazłeś?
Nie wiem.
Pozamiatać sobie przed namiotem.
Tak.
Wycieraczkę kurwa byś dał.
Brzydko było.
W środku pozamiatał trochę. Te, te, te śmieci wyniósł.
A może gdzieś jeszcze nie byliśmy? Myślisz, że gdzieś tu nie byliśmy jeszcze?
No nie wiem, no klikaj, <laughs> może gdzieś trafisz. Nie no, to, to, to tu jest ten, tu był ten niedźwiedź. Teraz tu się nic nie dzieje.
A może jak się opium łykniemy, to będziemy silni.
Nie no, on pokazuje przecież ten... Znaczy no możesz spróbować, ale to raczej nie będzie to.
To są zupy z muchomora, mówisz?
No, ale raczej ten... <clears throat> Nie wiem, czy to coś da temu typowi. No, ale no z drugiej strony jest to jakiś, jakaś forma narkotyku, nie?
No... Jest to jakaś forma uszczęśliwienia się na zawsze. <laughs>
No, no w sumie można to tak nazwać. Okej, pożega- pożegamy się razem.
O nie, my ją wypiliśmy.
No, będzie bełt? Nie. Co do... On teraz po prostu sobie biega sam? Może on się tym podjara?
Tak, chyba tak.
Hmm. Hmm. Okej.
I teraz byśmy mieli babę z pieniążkiem i by wszystko było załatwione.
Kurwa mać.
A teraz musimy szukać dalej.
Jezus Maria. Okej, no to ale mamy już pewną część tego.
Ale może da mu ten muchomor siły w takim razie.
No może, no.
<clears throat> I uda mu się tą wajchę tam przerzucić, czy coś?
No, może coś w tym się być, nie? No bo co innego w sumie
Tu też możemy zrobić?
z tą zupą muchomorową można zrobić. Do jaskini wejść. Może się boi. Księdzu wpierdol spuścić.
Niektórym by się przydało. <laughs>
<laughs> Kontrowersyjne tematy rzucamy na tym, na tych filmach, nie? Będzie za co kancelować.
Tak. Okej, to tutaj już nic.
A próbowałeś tego muchomora zjeść? Tą zupę?
No tutaj, nie?
No dobra, okej.
Spróbujemy.
No, ciulej to. Jak papaj.
Bo, wi- bo widocznie dał mu te jakieś siły tam, tak?
No w sumie tak, no. No, dawaj, Red Bull doda ci skrzydeł.
O, o. Nie tylko szybciej biegamy po tym.
Mm, i to w kółko. <laughs>
Ale fajnie, że to się dzieje na tej minimapie też jakby.
No, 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 no. Okej, dobra. To gdzie, gdzie my możemy jeszcze w ten sposób pobiegać i komu co to da?
Hmm. No, zagwozdka, powiem ci.
No nie, nie jest to oczywiste, no.
Logiczne? Tak.
Co tu się dzieje? Ale tam, ej, a tu do góry?
Mm, no nie wygląda na to.
Tu już byliśmy, ale jakby tu się nie dało nic zrobić.
Hmm. No.
Motylek. Mm, mam jeszcze robaka. Coś z tym robakiem może.
No robak będzie na wędkę, nie?
A no tak.
No. Jak myślałem, że to jest kurwa oczywiste.
Mm.
O fuck, teraz zauważyłem, że te rzeczy, które są lokacjami, podświetlają ci kursor. Patrz, jest teraz biały, teraz jest szary. Czaisz temat.
O, rzeczywiście.
To to trochę ułatwia, nie?
No nie mamy już wody, czekaj, dobra. Yy...
No dobra.
Okej, siemanko z powrotem. Yy, trochę nam to zajęło, ale rozkminiliśmy.
No.
Więc tak, trzeba dać gościowi robaka. I to go rozśmieszy, jak żongluje się robakiem.
Niestety. No, mogliśmy o tym pomyśleć wcześniej faktycznie, że zachowuje się jak debil z tym robalem, więc... A gość ma najwyraźniej bardzo dziwne poczucie humoru, więc no...
No, lubi jak się ogólnie podrzuca jakimiś rzeczami.
No, albo biega jak ciul bez głowy.
On biega jak ciul bez głowy. Ale to, że ma kwiatka w głowie, to już go nie rozśmiesza.
No nie, on to, to jest wysublimowane wszystko. Ale z naćpanych ludzi pośmiać się zawsze fajnie, nie?
No, niektórzy mnie przerażają, a niektórzy są naprawdę zabawni.
Ale faktycznie... <laughs> To fakt, nie? A trzeba się ciula zrobić dwa razy przed hopem i dopiero pozwoli ci zabrać wędkę.
No i w ogóle tak jakby, dlaczego miałby ci nie pozwolić zabrać tej wędki?
No.
To nawet pewnie nie jest jego wędka.
No na bank nie. Zabawny Trump.
Zabawny Trump.
No to Donald Trump.
Mogę teraz, no, <laughs> mogę teraz wędkę?
Za pieniążek.
A masz pieniążek?
Co za luj, nie?
Nie dość, że go uratowałeś mu życie, bo nie popełnił samobójstwa, to jeszcze pieniądze od ciebie chcę.
<laughs> No. Za cudzą wędkę.
Tak.
Bo on jest za niski, żeby ją tam wsadzić.
Proszę, to wędka. A miecz?
Miecza nie dasz?
Chcę worek pieniędzy za niego.
A, w ogóle zajebista szafa, nie?
Spoko.
Okej, no to teraz idź po robaczka.
Yy, po co po robaczka?
No, żeby go na wędkę dać, nie? Na bank musisz go dać na wędkę.
Yy, a, dobra, masz rację.
No.
Robaczek był tu.
Yy, u niedźwiedzia i tam, no. A tu już nie ma robaczka.
A, bo mamy dalej robaczka.
A, okej. A, no tak.
No, no tak, no.
No, kurwa, głupi jestem.
Pat, pat.
<laughs>
Garnij się.
No, no ja wiem, no muszę, no. <clears throat>
Dobra, speedrunujemy tą grę po prostu.
No, a propos speedrunu, ktoś speedrunował Alana Wake'a dwa w trzy godziny.
Kurde.
No.
A gra ma dwanaście.
Będę musiał zobaczyć. No.
A im trzeba upiec chyba, nie?
E, pewnie tak, no.
Dobra.
Mam nadzieję, że to da radę upiec w rękach. A, patyczek miał.
<laughs> Kurwa, wyobraź sobie piec coś na ognisku w rękach.
No.
To byłby ciężki proces.
Jak opowiadałem ci, kurwa, najlepszą... Nie, nie pamiętam, z czego to było, nie wiem, czy, czy tam na Tinderze się to wydarzyło, czy coś. Że... Czy tam po prostu laska była u kumpla. Eee, no i e, ten... No i robili pizzę w piekarniku.
No.
No i wiesz, on tam włożył tę pizzę, e, odpalił piekarnik, wszystko spoko, oglądają sobie film, za piętnaście minut, o, trzeba wyciągnąć. Podchodzi do tego piekarnika, teraz najgorsze, otwiera gołymi rękami, kurwa, wyciąga blachę. Ja to przeczytałem, Boże święty. <laughs>
Że nigdy nie rozkminił, że da się to robić lepiej, tak?
No, <laughs> dokładnie. I jakby doskonale wiedział, z czym to się wiąże, bo wiedział, czego się spodziewać, nie? Dobra, teraz nam pomożesz, tak?
Wydaje mi się, że w ogóle da się to na kilka sposobów, każdą rzecz jakby zrobić.
Wątpię.
No nie, dało się tego gościa rozśmieszyć na kilka sposobów, tak? Przynajmniej trzy, które znamy.
No w sumie tak. No.
A wydaje mi się, że ten gościu mógłby zabić niedźwiedzia. Jakbyś go zdobył wcześniej.
Myślisz? Kurde, może, no. No i teraz jesteśmy buddy buddy.
No tylko, że po co nam on teraz tak zostanie?
No teraz, żeby tę dźwignię, nie?
A, może tak.
No.
I mamy nad pistolet. W dobrej wierze.
No.
W dobrej wierze go najebaliśmy.
No tak. No to zazwyczaj tak się tak powstają przyjaźnie, nie? A teraz idź do roboty, kurwa.
Hm.
Przydaj się na coś.
Ha.
Wygląda trochę jak Room Size.
No, totalnie. Nawet podobna jest ta oprawa.
No. O kurwa. No. Siemanko.
O, poprosimy o rękę księżniczki. Ale dosłownie o jej rękę.
Patrz. Smok.
<laughs> Kurczako smok.
Kurwa, najgorzej, bazyliszek.
Dawaj córę.
I, bo jak nie, to w łeb. Rozumiesz?
Jestem kuro smokiem.
Kuromok, kuromok.
Kuromok, kuromok.
Kuromoki najeżdżają mi zamek. Kurwa mać. Toż to kuromok jest. Trzeba go teraz pokonać, tak?
Idziemy zastrzelić kuromoka. Ja pójdę tam z wielkim patykiem
I wtedy ten kuromok nie będzie wiedział, co się dzieje.
i odetnę kuromokowi głowę. Co wy na to?
I, be- i będzie biegał jak kuromok bez głowy.
Stąd te przysłowie.
I wtedy ty dasz mi
I dasz mi swoją koronę i królestwo jest moje.
i dostanę buzi.
Tak się to robi.
No i będzie fajnie, nie? Dobra.
Yy, zgadzam się, tak jestem stary.
Ja też się na to zgadzam.
Tak, jesteś taki męski.
Tak.
Dobra, teraz was zastrzelę.
<laughs> O kurwa.
Dobra, idziemy do Kuromoka.
No. <clears throat> Cześć. Co tam, jak tam?
O, ten Kuromok jest bardziej przerażający niż myślałem.
Nie jest zadowolony.
Hmm.
On się posrał? Teraz on krzyknie. A nie.
A!
Dobrze, że jest gruby i ten Kuromok nie potrafił bardziej ten. Pistolet!
Tak, ale mam pistolet, właśnie.
No. Aha, żołądź?
Żołądź. Strzel do niego żołędzia.
Tu. A, nie zadziałało. Kto by pomyślał, nie? Jakby myślałem, że żołędzie to faktycznie jest śmiercionośna broń.
No a ten Kuromok to takie niezbyt niebezpieczne zwierzę, skoro można po prostu odejść podczas walki z nim.
No, no. Eee, okej. Eee, no, fakt, racja.
Miecz potrzebujemy, no tak. Siema. Dawaj ten miecz.
Miecz, kurwa.
Bo jak nie, to ci wpierdolę.
Tą ręką. Rozumiesz?
<laughs>
<laughs>
Ale masz oddech, człowieku.
Ciul, zabił hopa. Okej.
Dużo czosnku pewnie. Dzień dobry, proszę miecz.
Popro poproszę, no, poproszę pieniądze. Okej.
Yy...
Diament? <laughs> Dawaj broń.
Dawaj miecz, kurwa. Bo cię strzelę z żołędzia.
Rozjebie ci. Aha, okej. I teraz jest jakiś mak po prostu, wiesz, yy, ciemności.
Hm. Dobra, ale skąd można wziąć ten woreczek? Nigdy nie widziałem czegoś takiego.
No masz diament, nie? Idź do tego króla
Myślisz?
i daj mu diament.
Okej.
Oni tam mają diament na tym logo. Dzień dobry. Bo ja mam diament.
Aha, no rzeczywiście. Yy, chcecie diament. Skąd masz, kurwa, ten diament?
Ale to... Yy, od takiego niedźwiedzia. O mój Boże, mój kamerdyner.
<laughs> Co ty zrobiłeś mojemu kamerdynerowi?
<laughs>
Mam nadzieję, że proboszczowi nic nie ma.
No. <laughs>
<laughs>
A ta stara kurwa dalej nie odzyskała domu.
Specjalnie wysłałem tam tą drugą. <laughs> A to było dobre bez.
No.
O.
O kurwa.
Cześć, mam dla ciebie pieniądze.
Ale najpierw strzał z żołędzia.
Proszę pieniądze, dawaj miecz. Drogi układ. No trochę drogi układ.
Trochę tak, no.
To jest jedyny miecz w całej krainie.
No. I by cię zabił po prostu i uciekł.
<laughs> Czy w ogóle... <laughs> Czym rządzi ten król, kurwa? Tym proboszczem i tą jedną chat, tymi dwoma chatkami?
No i swoim zameczkiem małym, nie?
Dobra.
I z mieczem.
Z miecza go! Ciekawe, czy to będzie cała gra.
No nie, wątpię. Myślę, myślę, że będzie więcej lokacji.
Kosztowała siedem złotych, więc jakby...
To się... Ona jest mi droga. Ona jest moim skarbem, powiedział Kuromok.
Serio, zrobiło mu się go...
Okej. Dzień dobry.
Cześć. Jak chcę księżniczkę.
Okej. On chce...
A może chcesz miecz?
To jest księżniczka zamieniona w miecz.
Hmm.
Aha, on, dobra, to teraz zmieniamy zdanie i <laughs> mordujemy króla?
No dobra, no to okej. Okay. Mordujemy króla. No.
Bo nie staniemy...
O, słuchaj, temat jest.
Bo tak jakby Kuromok kocha księżniczkę.
Co? Nie no, jak to?
I więc dawaj księżniczkę.
Teraz ty jesteś smokiem.
<laughs> Co, co, co za w ogóle obrót spraw?
Królomok. To jest królomok. No, tego się absolutnie nie spodziewałem, muszę, muszę ci przyznać. Teraz wypierdalam, porwałem ci córkę.
Ale ona chyba też kocha tego Kuromoka.
No nie, no, nie zgodziłaby się oddać ci ręki, nie? Widzisz, no aż, nie no, masz rację.
A nie, my ją po prostu sprzedaliśmy, bo chcemy kurwa skarb od niego, bo on... Nie, że ona jest...
Nie, patrz, faktycznie kumają się.
Nie, no faktycznie.
To jest zoofilia.
Yy, ja nie oceniam miłości. W grach wideo oczywiście.
On jeszcze, dobra, to on jeszcze ci zapłacił za to, nie? To tak. Jest prostytucja czy swactwo zawodowe? <laughs> Zależy jak to określić.
Swactwo zawodowe bym powiedział, bo brzmi legalniej.
No. Tak, no, to, to już racja. <laughs> By się strzelił w łeb.
Ej, ale... No, dlaczego on to bierze?
No bo akurat był pod ten, pod ręką.
Jakby... My jesteśmy inicjatorem całego wejścia.
No, niby tak.
O!
I ptaszek.
No, my chcemy ptaszka, jakby skarb se weź, człowieku.
No, jakby wyjebane w cień mamy.
No, naprawdę? Dalej?
Nie no, hono, hono.
To już nie ma co robić.
Hono i no.
O, dobra.
Spoko.
Dobra, stary, masz skarb.
<clears throat> Wszyscy są kurwa zadowoleni.
Kuromok ma księżniczkę, ja mam ptaka.
A król ma przejebane. I wyrzuty sumienia.
A król jest stary i ma prostatę. Problemy z prostatą.
Tak.
Dobra, siema. Przewieziesz mnie on... Yy, co? Chcesz ptaszka?
O, po...
Hmm, jednego mam tutaj. No, dobra.
Patrz. <laughs> Jezus.
<laughs> Nie za...
Wpadła do tej wody, się utopiła, pozamiatane, dziękuję. Proszę bardzo, jest ptaszek. Teraz proszę mnie wywieźć stąd.
Szczęśliwe spotkanie. Proszę bardzo.
O. Ty, to faktycznie było wszystko chyba. Nie, chyba że to było intro.
Jakub Dworski.
Że rysował sobie.
Michael Berlinger.
To on budował maszyny.
Wacław Bin. Blin.
On uciekał przed takim wielkim X-em.
Który strzelał do niego z laserów.
Tak! <laughs> Ale tylko w końcu kończyn.
Tomasz Dworak, aka Floex, był gitarą.
<laughs> Gdybym był gitarą, to byś na mnie grał.
Byłeś mi gitarą. <laughs> Byłeś samochodem.
<laughs>
Żoną nie byłeś. Nie wiem, czego dobrze.
Że, żonę zrobiłem z ciebie sam.
Ej,
O Boże. No.
to jest koniec.
Chyba. I pewnie tu są...
Dobra, ale tu jest więcej jakby możliwości.
No bo to są jak... No chyba o to chodzi faktycznie, nie? Czyli masz rację, że to można przejść na kilka sposobów chyba po prostu.
Może są inne zakończenia?
Zagraj jeszcze raz. No, bo on jest teraz królem, nie?
O, to jest taka scenka, o której mówiliśmy.
No, no może przejść jakby.
No.
Nie mam pieniędzy.
A ja mam ziemniaki.
Pieniądze równają się ziemnioki.
To jest Łotwa.
Tak sobie wyobrażam Łotwę.
No, w, w tej samej grafice, nie? Oni tak wyglądają po prostu.
To nie jest grafika, to jest film dokumentalny z Łotwy.
<laughs> No, to jest wszystko, kurwa, F M V live action.
I teraz ty, gościu, dajesz mi ziemnioki.
I ja teraz zjem ziemniaki.
Albo on opowiada, co się działo.
A, może, no. A bo oni to są wszyscy ci ziomeczkowie, poza tym biskupem, którego najebaliśmy.
Tak, no. Tak, a ja jestem biedny.
A pieniądze to jest dusza.
A pieniądze równa się dusza.
Aha, chyba że oni po prostu jakby stawiają. On postawił ziemniaki, on nie ma nic, a szatan postawił ten, duszę.
Haha, szatan znowu wygrał. Fuck, dlaczego z nim cały czas gramy w karty?
No. I cały czas oszukuje, ma swoje karty, których nie chce nikomu pokazać.
A. No to jest ta stara baba w ogóle.
No tak, no. No i jest ten ksiądz i ten, ten ziomeczek, nie?
No. Rzeczywiście. Tylko kuromoka nie ma. Ale grzyb nawet się znalazł na ścianie.
No.
Tak jak u mnie w domu. <laughs>
No dobra, no to lecimy jeszcze raz, czy skończymy odcinek? Jak myślisz?
Nie, myślę, że tutaj skończymy, bo...
No.
Ale można by to przejść jeszcze kiedyś raz.
No, myślę, że myślę, że można, nie?
I poszukać innych jakichś zakończeń, nie?
Mhm. No, ogólnie przyjemne.
Fajne.
Mhm.
Naprawdę ciekawy koncept. Ładnie graficznie jest zrobione.
No, ogólnie tutaj jakby cała prezentacja tego jest świetna, nie? Bardzo mi się to podoba.
Ścieżka dźwiękowa.
Tak, ja sobie po, posłucham na Spotify'u, nie?
<laughs> Nie, ale naprawdę. Jest mega spoko.
Jak nic. No, lubię takie ma malutkie, takie proste, szybkie rzeczy, przyjemne.
No wiesz, siedem złotych.
No.
Jak najbardziej warte jest tej ceny.
No.
Jeśli komuś się podobało, niech na Steamie kupuje.
No, damy link do opisu.
Jest teraz w promocji. siedem złotych, tak.
Tak? No. Myślałem, że jakby stała cena siedem złotych.
Nie, szczerze, kurde, wiesz, że nie wiem.
Hmm. Ale fakt, tam chyba siedem, siedem coś, nie?
Muszę sprawdzić.
Więc spoko.
siedem dziewiętnaście jakoś, no. No.
Kupcie mamie, niech sobie ten...
Pozdrówcie ją przy okazji, jak już będziecie przekazywać na święta, to
Tak, no dokładnie. No, dajcie jej klucz do Steama, tak jak MatPat dał papieżowi do Undertale'a.
tak. Powiedzcie jej, żeby lajkowała, napisała w komentarzu, co się podobało, co się nie podobało.
Tak, bo ona dalej nie subskrybuje, nie? I ja mam już tego dość.
No. No.
Osobiście, no. No. D- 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 Mozdrów papę, daj jej dobry przykład, też zostaw suba.
Pozdrów papę.
Dobra, trzymajcie się.
No, strzała.